Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie prezentacja Audi A4 w odmianie ALLROAD, 22 rok, 40 TDI Quattro, czyli napęd 4x4, 2-litrowy diesel o mocy 204 koni z miękką hybrydą. Samochód mega fajnie wyposażony. Oczywiście bardzo poszukiwana odmiana ALLROAD. Mieliśmy chyba nawet aż w zeszłym roku dopiero Allroada. Bardzo są ciężko dostępne samochody. Tu mamy pełny 2022 rok w przebiegu w granicach 120 chyba dwóch dokładnie tysięcy kilometrów w mega fajnej konfiguracji, w pięknym czarnym kolorze, jasne wnętrze, do tego mamy bardzo bogate wyposażenie. Ja też pokażę dosyć szczegółowo na filmie. No już na dzień dobry Państwo widzieli, że jest oczywiście tutaj reflektory HD Matrix, radary, no lane assist, BLIS, więc jest naprawdę bardzo fajnie i bardzo bogato. Samochód oczywiście mamy bezwypadkowy, w pełnym oryginalnym lakierze. Ja też Państwu pod koniec filmu zrobię pomiar grubości lakieru, tak aby każdy mógł sobie stwierdzić i zobaczyć, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym samochodzie. A już na dzień dobry pokażę, że mamy szybę czołową również oryginalną z 22 roku. Oczywiście Audi. Samochód mamy w pełni 100% bezwypadkowy. Do tego mamy bardzo szczegółowy raport potwierdzający ten fakt, ponieważ samochód kupiliśmy. Właśnie, to jest bardzo ważna informacja, bo samochód pochodzi z rynku niemieckiego, kupiliśmy go za pomocą domu aukcyjnego od firmy poleasingowy, jest to auto poleasingowe. No i tak jak mówię, auto kupione online, czyli my mamy do auta bardzo szczegółowy raport, który no, opisuje cały samochód, stan faktyczny, jego historię. Właśnie tą historię również lakierniczą, jak ona wygląda. Cały samochód został zmierzony przez rzeczoznawców i stąd wiemy też, że auto jest w oryginale, dlatego też, tak jak mówię, u nas nie tyle co jakby będzie pomiar na filmie i my tu gwarantujemy, że auto jest bezwypadkowe i w pierwszym lakierze. To też jest wszystko udokumentowane na specjalnych raportach przez niezależnych rzeczoznawców z Niemiec, więc oczywiście tam to są dokumenty podpisane, to są dokumenty oficjalne, więc nie ma u nas czegoś takiego jak kupowanie kota w worku, u nas jest wszystko w pełni udokumentowane. Na auto wystawiamy pełną fakturę VAT 23%, czyli jest tutaj jeszcze bardzo możliwość korzystnego zakupu ze względu na to, że można kupić auto za gotówkę, odliczyć sobie VAT, można kupić auto, wziąć w leasing, leasing operacyjny, gdyż jest faktura VAT 23%. Wszystkie formalności swoją drogą kredytowo-leasingowe, bo możemy załatwić kredyt i leasing dla osoby fizycznej, można załatwić już tu u nas na miejscu.
Praktycznie nie wychodząc z domu, nasz opiekun, pan Dareczek, zajmie się wszystkim, zrobi Państwu finansowanie, jeżeli takie będzie potrzeba. A pan Dareczek robi większość finansowań w naszej firmie, gdyż to są bardzo dobre warunki, bardzo konkurencyjne, a przede wszystkim tempo do 2-3 dni i samochodem klienci odjeżdżają. Więc to jest bardzo fajna oferta. Teraz tak, co do auta, no to przede wszystkim mamy wersję Allroad, to jest duży, duży plus. Mamy oczywiście radar z aktywnym tempomatem, mamy pełen pakiet systemu bezpieczeństwa, blisy w lusterkach, line assist, czyli utrzymywanie toru jazdy. Mamy reflektory HD Matrix, charakteryzują się tym, że są pływające kierunki zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ale to są też reflektory już autonomiczne, które nie oślepiają nadjeżdżające z przeciwka, które wycinają sobie odcinki jezdni. To jest naprawdę przyjemność jazdy na takich reflektorach. Totalnie nie wymagają ingerencji człowieka. Mamy napęd Quattro oczywiście, mamy ten słynny taki grill fajny od wersji ALLROAD. Dużo takiego, auto jest troszkę podwyższone, poszerzone, te chromowe wstawki na dole, fajnie to wygląda. I proszę zwrócić uwagę, że bardzo ważna rzecz, mam oczywiście piękne felgi od wersji ALLROAD, ale bardzo ważna rzecz, wszystkie listwy te, nazwijmy to allroadowskie, są takie lakierowane, nie są te listwy, które są w tym czarnym takim plastiku, tylko one są specjalnie lakierowane. Tu mamy taki napis jeszcze dodatkowy emblemat Quattro, żebyśmy wiedzieli, że jest to naprawdę bogata wersja. No i proszę zwrócić uwagę, no przekrój poprzeczny wersji ALLROAD naprawdę świetnie wygląda i świetnie to się komponuje z tymi listwami w takim kolorze szarym, z tymi listwami lakierowanymi. Fajne jest tutaj to odcięcie, ten leciutki kontrast między czarnym a tym szarym. Genialnie to wręcz wygląda. Czarne listwy wokół szyb, czarne relingi, czarne szybki, no proszę zwrócić uwagę. Wygląda to po prostu pięknie. Do tego mamy fajne... A ja zobaczę jeszcze tylko jedną rzecz. A, okej, dobra, musimy tu wziąć na auto. Dobra, bo to nie były światła na auto. O. I mamy tutaj piękne, pływające kieruneczki z tyłu. Mamy też z tyłu ten dyfuzor taki od wersji ALLROAD. On jest też taki powiększony, taki i też taką chromową wstawką na dole. Oczywiście Quattro, klapa elektryczna. Proszę bardzo. I to jest jeszcze sterowana gestem nogi. Mamy tak, mamy oczywiście hak holowniczy, jakby ktoś potrzebował. Pyk, klapa nam się zamyka. Mamy w ogóle system keyless wolne ręce, co też Państwu zaprezentuję i wejdziemy sobie do środeczka. O, teraz auto jest otwarte.
Teraz auto zamknąłem. A teraz, o, i zamknięte, i teraz mamy znowu auto otwarte i proszę zobaczyć, mamy ten środeczek. Piękna dwukolorowa tapicerka. Bardzo fajnie, że tu mamy rączkę obszytą skórą. Fajny taki kremowy kolorek, naprawdę wygląda to genialnie. Pamięć ustawień foteli, ponieważ fotele mamy elektrycznie sterowane w takim pięknym kremowym kolorku. No naprawdę wygląda to zacnie. I fotel jest oczywiście elektryczny w A4. Naprawdę mieliśmy A6 z ręcznym fotelem, a tu mamy A4 i elektryczny fotel. Więc to naprawdę robi robotę. Wsiadamy do środeczka. No i kurczę, samochód jak ma jasny środek, to od razu ten, o, system BLIS zrobił test, to właśnie to, co Państwo widzieli. A ja kończąc myśl, samochód, który ma jasny środek, jest taki żywszy w środku, no jest po prostu dużo przyjemniej w takim czarnym, smutnym środku, nie? Jest zupełnie inaczej się siedzi, inaczej się użytkuje. Mamy tutaj kierownicę, oczywiście jest podgrzewana, najnowszy, że tak powiem, Virtual Cockpit z tą grafiką S-Performance. Fajnie to wygląda. Mamy oczywiście też aktywny tempomat, tu sobie ustawiamy odległość od poprzedzającego nas pojazdu, tylko trzeba tam włączyć, no i trzeba być w jeździe. Mamy oczywiście pakiet oświetlenia ambientowego. Ten element tutaj, proszę zwrócić uwagę, on jest skórzany. Zazwyczaj jest tutaj to zwykły po prostu jakiś tam plastik czy coś, a tu jest element skórzany, więc to też jest jakaś tam dodatkowa opcja. Mamy oczywiście manetki, wyłączymy sobie system start-stop. Mamy napęd na 4 koła, quattro. I jeśli chodzi o systemy, to oczywiście mamy kamerę cofania. Ona nie mryga, nie wiem, czy to mryga na wyświetlaczu, ona jak się nagle... Kamera telefonu mryga, a nie kamera samochodu. Teraz tak, coś miałem pokazać bardzo ważnego. Tak, bo mamy Drive Select, Audi Drive Select, proszę zobaczyć, możemy sobie indywidualnie ustawić. Mamy, jeśli chodzi o asystę kierowcy, mamy ten Adaptive Cruise Control, czyli aktywny tempomat, ostrzeganie odległości, asystent korków, line assist, presence, zmiana pasa ruchu. Naprawdę jest bogato. Jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa, jest bogato i to, co najważniejsze, klienci często nas pytają, system oświetlenia ambientowego ze zmiennymi kolorami, czyli ten najbardziej rozbudowany, oraz system trzystrefowej klimatyzacji. No bogato, no po prostu bogato. Cóż mam dodać, cóż mam ująć. Ten samochód ma to, co powinien mieć, jest leciutko podwyższony, jest to wersja ALLROAD z napędem na 4 koła, 200-konna A4, no aż się chce jechać. A proszę bardzo z tyłu. Z tyłu, jakbyśmy mieli dzieci, pyk, roletki i już jest fajnie. Możemy sobie wsiąść z tyłu, tak, oczywiście tu mamy oddzielną strefę klimatyzacji, a tak wygląda Rzut okiem na kokpit. No fajnie, z tym jasnym środkiem powiecie, nie powiecie, że jest źle, bo zupełnie jest inaczej, jest żywo, jest przyjemnie. Naprawdę, jakiś tam pochmurny dzień, a zaraz przyjdzie nam jesień, te dni będą takie sobie, to właśnie wsiadam do takiej A4, no wręcz jest przyjemność podróżowania. A teraz mierzę lakier. Lakier jest oczywiście, że w oryginale, ja już go mierzyłem, nie będę mówił, że nie. Mierzył go rzeczoznawca i zmierzę go teraz przy Państwu, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak wygląda lakier. Zaczniemy od dachu, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym pojeździe. No oczywiście po parę razy na jeden element. Nigdy tutaj nie mamy żadnych wybranych <laughs> miejsc, ani staramy się robić to w jak najbardziej uczciwy, rzetelny sposób. Ja już wiele klientów od nas kupuje auta po prostu nie oglądając ich nawet wcześniej. Wystarczy, że oglądają film i jest jakaś tam dogadana cena, wpłacony zadatek i robimy finansowania. Tak to właśnie mniej więcej wygląda. To oczywiście jak trzeba będzie, to VIN podeślemy. Nie ma najmniejszego problemu. Jak ktoś będzie zainteresowany, to jak najbardziej proszę do nas o telefon i natychmiast VIN Państwu podeślemy. Co do raportu, który do auta posiadamy, jest on oczywiście do wglądu u nas na miejscu. Nie ma najmniejszego problemu, każdy klient go od nas dostanie, który to auto kupi. Jakby nie rozsyłamy tak tego raportu, jak ktoś tam zadzwoni, to nie, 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 absolutnie zapraszamy, jest u nas do zobaczenia na miejscu. A jak już ktoś się na auto zdecyduje, to oczywiście raport dostanie ze sobą już do domu na maila, żeby przy dalszej ewentualnie sprzedaży móc sobie... Oj, co mi tu? No właśnie, jest wszystko. Bardzo czuły jest ten czujnik. Tak jak Państwo widzą, ale no tu cały lakier mamy na 110, 120, 130 mikronów, więc jest 100% oryginał. Wszystkie szyby są oryginał. I tak jak mówię, jest ten film, który no potwierdza stan tego pojazdu i no ja Państwu też te auta pokazuję, sprzedaję, więc no zrobiłbym z siebie głupka, <laughs> jeżeli byłoby inaczej. Więc tak jak mówię, no staramy się w jak najbardziej rzetelny, uczciwy sposób zaprezentować auto i je sprzedać. Oczywiście jak Państwo sobie taki VIN sprawdzicie, to wszystko, co tu jest na filmie, się Państwu potwierdzi. No i dobra. I mamy pełen oryginał. Także proszę pamiętać, i nie naciągamy roczników. To jest pełny 22 rocznik, nie tam, że 22 rejestracja, 21 produkcja, to jest produkcja 22, 120, tam 2000 km przebiegu. Piękna wersja A4 ALLROAD. Serdecznie Państwa zapraszam.